Postrzegać tą seksualność i erotykę w sposób tylko wyobraźni widzianej, a nie na zasadzie tej fizyczności dotykanej, którą możemy mieć tu i teraz, czuć i nie testować, tylko kosztować. Prawda? I idą w ten on, bo mają wtedy wpływ na porno, które oglądają, nie? Ponieważ tam można płacić i wymagać tego, nie?
Jakaś namiastka kontaktu tam jest, no nie?
Nie? A tu niby jak oglądasz te takie soft czy hard porno na internecie, czy gdziekolwiek indziej, nie masz wpływu na przebieg wydarzeń. Oczywiście sobie wybierasz kategorie, które lubisz, tak? Tych kategorii już jest po prostu x tryliony, a tutaj w OnlyFansie masz wpływ na swoje porno i tworzysz swoje własne porno, będąc jednocześnie obserwatorem i troszkę tą osobą od środka.
No tak.